Wybaczam wszystkim, którzy głosowali na P S L i dwadzieścia pięćdziesiąt, bo dziś taki dzień mamy, jutro mamy taki dzień. Natomiast przemyślcie, co żeście zrobili, co żeście nawyprawiali własnym krzyżykiem.
Jak konsument się ma przygotować na podwyżkę akcyzy na alkohol?
Przecież to nie...
No prezydent mówi, że konsumenci nie są przygotowani na podwyżkę akcyzy na alkohol.
Skorzystam z pomocy.
To w ustawie oświatowej, w reformie oświaty, gdzie jest ideologia?
Jest jej bardzo dużo.
Przeszukania, wchodzenie ludziom do domów, straszenie, wożenie byłego ministra w bagażniku. To nie są rzeczy śmieszne.
Zaczynamy od neosędziego Przemysława Radzika, a więc słynnego kata praworządności, który z przerażeniem odkrył, że przywracanie praworządności nie polega na pogadankach, tylko na realnych konsekwencjach. Człowiek, który przez lata represjonował niezależnych sędziów, dzisiaj narzeka, że wchodzenie ludziom do domów i przeszukania to w jego opinii coś naprawdę strasznego. Również dzisiaj przejdziemy do słynnego sejmowego piwowara Marka Jakubiaka, ale też niestety lub stety dla PiS tępego propagandysty PiS i specjalisty od kupowania podpisów, który w święta postanowił moralizować wyborców Polski dwa tysiące pięćdziesiąt i Polskiego Stronnictwa Ludowego. I ironia losu jest taka, że po raz pierwszy w życiu częściowo ma rację, choć zupełnie nie tam, gdzie mu się wydaje. No i na koniec Andrzej Zybertowicz, herszt intelektu PiS, ale też facet, instytucja, który na żywo w programie zatopił się we własnych słowach, tłumacząc, że na podwyżkę akcyzy na alkohol muszą przygotować się konsumenci. A ideologia jest wszędzie, nawet w braku zadań domowych. O tym wszystkim dzisiaj Adam Bysiek, witam Państwa po świętach i zapraszam na pierwsze dziś sobotnie wydanie podsumowania dnia. Kliknij subskrybuj i bądź na bieżąco. Subskrybując, pomagasz nam się rozwijać. Na początku, jak zwykle, no pod choinkę już nie, ale zawsze mogą nam Państwo miłą niespodziankę i prezent sprawić, chociażby klikając łapkę w górę i oczywiście nie zapominając o napisaniu z naszej perspektywy naprawdę bezcennego komentarza, ponieważ Państwa zaangażowanie, Państwa reakcje, Państwa interakcja z naszym kanałem sprawia, że nasze programy, nasz przekaz, czyli prawda o dziadostwie i łajdactwie PiS zatacza coraz szersze kręgi w internecie. Tymczasem Przemysław Radzik jest oburzony, szanowni państwo, jest też przerażony, jest też zbulwersowany, bo, jak twierdzi, przeszukania i wchodzenie ludziom do domu w ramach przeszukań, a także straszenie konsekwencjami, to jego zdaniem rzeczy są nieśmieszne, a moim zdaniem są właśnie zajebiście śmieszne, szczególnie gdy mówi to człowiek odpowiedzialny za represjonowanie setek niezależnych sędziów. Ale tutaj trzeba powiedzieć jasno, że oczywiście nie jest to śmieszne z jego perspektywy, bo te działania, o których mówi, że nie są śmieszne, są po prostu normalne w państwie prawa, przecinek sprawiedliwości.
Radzik najwyraźniej nie rozumie, że prawo nie jest jakąś dekoracją czy narzędziem do, jak on sam twierdzi, gnębienia innych. No choć faktycznie tak, on jako neosędzia to prawo postrzegał razem ze swoimi klakierami z PiSu. Ale to prawo i praworządność to nic innego niż mechanizm, który właśnie działa także wtedy, gdy dotyczy neosędziów, szczególnie tych takich jak on, którzy permanentnie łamali prawo i uczestniczyli w niszczeniu niezależnych sądów, a także usiłowali łamać kręgosłupy sędziom, którzy nie chcieli być posłuszni skorumpowanej i patologicznej prawacko-pisowskiej władzy.
Głupio siebie samego cytować, ale ja kiedyś w jakimś wywiadzie prasowym powiedziałem, że spodziewam się, rok temu mówiłem to, mhm. spodziewam się po tej władzy wszystkiego najgorszego i niestety e, te moje przewidywania się sprawdzają. E, przeszukania, wchodzenie ludziom do domów, straszenie, e, włożenie byłego ministra w bagażniku, e, to nie są rzeczy śmieszne. Mhm. Jeżeli zważymy, że mówi to minister sprawiedliwości, były sędzia. E, teraz jest atak na pana sędziego Łubowskiego, który uchylił e, europejski nakaz aresztowania w sprawie byłego wiceministra sprawiedliwości. Już atak personalny, każdy jaki możliwy idzie. Kłamstwa ministra w telewizji na temat sposobu procedowania sądu w tej sprawie. No i mnie zadziwia to, że obecny minister albo nie wie, co mówi w sensie prawnym, albo po prostu kłamie. W tej sprawie kłamał opinię publiczną wczoraj na temat procedury w sprawie wydawania E N A, na temat kwestii udziału prokuratora w tym postępowaniu i dotyczących kwestii obsady sądu, ponieważ tak się składa, że kwestia obsady sądu w tych sprawach jest regulowana regulaminem urzędowania sądów i orzeka się tą, tą kwestię w sekcji do spraw międzynarodowych w Sądzie Okręgowym w Warszawie i tam jest tylko jeden sędzia, który zajmuje się tym od lat, po prostu. Takie jest ukształtowane prawo i tam nie ma żadnej sporności, bo sędzia orzeka na podstawie wniosku. Po prostu tak było, je, było, jest i będzie, po prostu. Natomiast minister opowiada jakieś bajki no, o wyłączeniu sędziego, o stronniczym wydaniu, o, to, że, o tym, że prokuratura nie była o tym zawiadamiana, et cetera, et cetera. Dla opinii społecznej po prostu kłamie się, podaje się jej papkę medialną.
Właśnie Radzik brał, szanowni państwo, udział w represjach wobec niezależnych sędziów. To on swoją twarzą, dziwnymi uszami, a także bełkotem firmował działania dyscyplinarne, dyscyplinarne, które miały zastraszyć środowisko prawdziwych, niezależnych i suwerennych sędziów. I to on dzisiaj udaje zdziwionego, że państwo przestaje udawać, że nic się nie stało.
Radzik mówi, że minister albo nie wie, co mówi, albo kłamie. No, problem w tym, że to Radzik przez lata udawał, że nic nie wie, co robi, a teraz próbuje odwrócić tę rolę. Oczywiście jest to klasyczna reakcja ludzi mafii PiS. Kiedy kończy się bezkarność, zaczyna się kłamliwa i plugawa narracja o brutalności. Jak Państwo ocenicie wywód, bardziej tą histerię, płacz, skamlanie Radzika, zachęcam do komentowania. Temat numer dwa dzisiaj to Marek Piwowar Jakubiak. Człowiek, który nie tylko nie stroni od alkoholu, ale którego, jak sam sugeruje, przygniótł krzyżyk. Święta postanowił przebaczyć, szanowni Państwo, wyborcom P S L-u, a także Polski dwa tysiące pięćdziesiąt, a jednocześnie wbić im moralny nóż pod żebra. Jakubiak mówi: spójrzcie, coście zrobili. Idźcie do spowiedzi i wyznajcie grzech, bo jednym krzyżykiem przyłożyliście rękę do niszczenia Rzeczypospolitej. Brzmi jak kazanie, tyle że wygłaszane jest przez człowieka, który od lat sieje propagandę i szczucie. No, jak na pisowca przystało, również w okresie świątecznej refleksji.
Wybaczam wszystkim, którzy głosowali na P S L i dwadzieścia pięćdziesiąt, bo dziś taki dzień mamy, jutro mamy taki dzień. Natomiast przemyślcie, co żeście zrobili, co żeście nawyprawiali własnym krzyżykiem przy jednej osobie reprezentującej P S L albo dwadzieścia pięćdziesiąt, albo S L D. Zobaczcie, co żeście nawyprawiali. Tym jednym krzyżykiem niech się każdy z was pójdzie, id-, idąc do spowiedzi, w pierwszym swoim zdaniu wyzna ten grzech, bo żeście przyłożyli rękę do niszczenia Rzeczypospolitej. Taka jest prawda.
I teraz ironia losu, na którą jestem przekonany, że Państwo także zwróciliście uwagę. Jakubiak chciał uderzyć w demokratyczny rząd koalicji piętnastego października. No ale jego słowa nabierają sensu zupełnie gdzie indziej, bo faktem jest, że Hołownia zdradził dużą część swoich wyborców, spotykając się z Kaczyńskim pod osłoną nocy, czy chociażby normalizując mafię PiS. I to właśnie ten jeden krzyżyk, według mnie, to moja prywatna opinia, zaczyna dziś wielu ludzi najmocniej uwierać. Problem w tym, że Jakubiak nie robi tego z troski o demokrację. On też szczuje jak PiS święta. On też wykorzystuje religię jako pałkę czy obuch na głowę naszą, demokratów. No i w tym sensie doskonale wpisuje się w tą mentalność pisowsko-konfederacką, a więc moralizować innych, nie widząc własnej buty, hipokryzji i zwykłego łajdackiego zakłamania. Co Państwo macie do powiedzenia Jakubiakowi w ramach odpowiedzi na jego apel o spowiedź, przebaczenie, et cetera? Zachęcam, by z nami i innymi widzami podzielić się swoimi przemyśleniami. Temat numer trzy. Dzisiaj na koniec Andrzej Zybertowicz. Człowiek, który na żywo w programie udowodnił, że propaganda nie zawsze da się utrzymać bez nawet najmniejszych notatek. Zybertowicz stwierdził, że na podwyżkę akcyzy na alkohol muszą przygotować się, jak mówiłem we wstępie, Konsumenci. To zdanie samo w sobie jest taką prawdziwą perełką głupoty prawaków. No bo kto jego zdaniem płaci akcyzę? Producenci? Kosmici? Czy ja rozumiem, że patentem PiSu na walkę z alkoholizmem jest danie znać uzależnionym od alkoholu milionom Polaków: ej, wy tam hej, już róbcie zapasy.
Dwa pytania mam do Andrzeja Zybertowicza, reprezentującego prezydenta. Jak konsument się ma przygotować na podwyżkę akcyzy na alkohol?
Przecież to nie...
No prezydent mówi, że konsumenci nie są przygotowani na podwyżkę akcyzy na alkohol.
Skorzystam z pomocy.
To, to, to zanim Przemysław Wipler odpowie na to pytanie, zapytam pana, w ustawie, ustawie oświatowej, w reformie oświaty, gdzie jest ideologia?
Jest jej bardzo dużo. Najbardziej ideologiczne w tym wszystkim jest zakaz zadawania zadań domowych.
Ale to, to, to nie ta ustawa.
To nie ta ustawa. To, to, to nie ta ustawa.
Nie, to w tym nie ma tego.
Chyba się
Zaraz,
Jeszcze nie.
panu pomyliło.
zaraz. Ustawa oświatowa.
Nie, ustawa oświatowa, ta, którą zawetował prezydent, tam nie ma ani jednego zdania o pracach domowych.
Ale, ale ona... No do...
Ale to dopiero początek. Zapytany o to, gdzie Nawrocki, niepoliczalny rezydent Batyr, widział ideologię w nowelizacji systemu oświaty, Zybertowicz nie potrafił odpowiedzieć. Jak Państwo widzieliście, stwierdził, że ideologii jest tam bardzo dużo i poprosił rozmówców o pomoc. No, czyli człowiek, który miał tłumaczyć decyzję rezydenta, nie był w stanie wskazać ani jednego konkretu. No a gdy już całkiem ugrzązł, stwierdził, że brak zadań domowych dla dzieci no, przeciążonych zajęciami, na przykład jeszcze niestety istniejącą w polskim systemie edukacji i szkole lekcją religii, to jego zdaniem ideologia. No i w tym jednym zdaniu zawarł całą patologiczną filozofię PiS. Wszystko, co nie pasuje do ich wizji świata, oczywiście, że należy określać mianem ideologii. Jak Państwo oceniacie przygotowanie merytoryczne, już idźmy lekkimi słowami, nie liczmy aż tak o bandzie słynnego Zybertowicza do dyskusji na jakimś poziomie. Zachęcam do komentowania, może Państwo idealnie jemu ten poziom wskażecie. Na koniec, jak każdego dnia, zachęcam i o to mega proszę, by kliknąć subskrybuj nasz kanał. Zapraszam też na checkpress kropka p l i na antyprawach kropka p l, to nasze dwa miejsca w sieci. Pierwszy to portal informacyjny, tam mnóstwo ciekawych informacji o świecie, o polityce i o tym, co najważniejsze w naszym kraju danego dnia. Na bieżąco dla Państwa aktualizuję, mniej więcej co godzinę kolejnych sześć siedem tekstów się u nas pojawia. Antyprawach kropka p l to miejsce, gdzie robiąc zakupy na przykład literatury wydawnictwa Agora bądź naszych gadżetów antypisowskich, koszulek, bluz czy antyprawicowych t-shirtów dla niej, dla niego, mogą Państwo realnie pomóc nam w rozwoju kanału. Dziękuję panu Jakubowi za świąteczne zakupy.
Paczka wyjeżdża w poniedziałek, wtedy będzie u nas kurier. Mega dziękuję oczywiście ja i cały nasz zespół. Gorąco pozdrawiamy. No i zapraszam na nasze drugie spotkanie, jeżeli coś ciekawego się wydarzy. Punktualnie o godzinie siedemnastej znów widzimy się w tym samym miejscu na naszym kanale. Zachęcam do klikania łapek w górę, komentowania, lajkowania i udostępniania. Mega nam zależy na Państwa interakcji, na Państwa pomocy w tym, by prawda o PiSie docierała tam, gdzie jeszcze jej nie widzieli, a to możliwe dzięki Państwa właśnie zaangażowaniu. Dobrego i przyjemnego weekendu, już poświątecznego. Przed nami Sylwester. Dużo u nas też będzie się działo. Liczę na Państwa obecność. Kłaniam się nisko. Do zobaczenia. checkpress kropka p l. Nie lękamy się pisać i mówić o faktach.